Październikowy wiatr szarpał żółtymi liśćmi na rynku głównym w Krakowie, gdy Ania Kowalska po raz pierwszy zobaczyła Tomka Nowakowskiego. Był późny wieczór, około dwudziestej pierwszej, a ona wracała z uniwersytetu po zajęciach z historii sztuki. Jej elegancka czarna torebka od Michaela Korsa, prezent od ojca na osiemnaste urodziny, kołysała się rytmicznie przy każdym kroku wysokich obcasów po mokrych kamieniach placu. Tomek klęczał przy starym motocyklu Yamaha tuż przy fontannie. Jego ręce pokryte smarem i olejem były skupione na naprawie silnika. Miał na sobie postrzępioną kurtkę dżinsową i czarne spodnie robocze, a jego ciemne włosy opadały mu na czoło podczas pracy. Kiedy usłyszał stukot obcasów, podniósł głowę, ich oczy się spotkały. Przepraszam, zaczęła Ania, czując, jak jej serce przyspiesza. Czy wszystko w porządku? Wydaje się, że masz problem z motocyklem. Tomek wytarł ręce w szmatę i uśmiechnął się niepewnie. Jego oczy były ciemnoniebieskie, a na policzkach miał kilkudniowy zarost. Tak, silnik odmawia posłuszeństwa. Pracuję w warsztacie na Kazimierzu, ale ten stary przyjaciel postanowił zrobić mi psikusa w najgorszym momencie. Jego głos był ciepły, z lekkim podkrakowskim akcentem. Ania spojrzała na jego zabrudzone dłonie, potem na swoją wyprasowaną białą bluzkę i elegancką czarną spódnicę. Wiedziała, że powinna iść dalej. To nie było miejsce dla dziewczyny z jej środowiska. Ale coś w jego oczach sprawiło, że została. Może mogę w czymś pomóc. Nie znam się na motocyklach, ale... Zawahała się, odsuwając kosmyk jasnych włosów z twarzy. Dzięki, ale to nic takiego. Będę musiał pchać go do domu i jutro przyprowadzić do warsztatu. Tomek wstał, wycierając ręce. Był wyższy od niej o głowę, mimo że ona miała na sobie wysokie obcasy. Gdzie mieszkasz? Zapytała impulsywnie, sama zdziwiona własną śmiałością. Na Podgórzu. To kawałek drogi stąd. Odpowiedział, wskazując w kierunku Wisły. Ania zerknęła na zegarek, była już po dziesiątej. Rodzice spodziewali się jej w domu przed jedenastą, ale coś ją ciągnęło, żeby zostać. Znam kogoś, kto ma warsztat niedaleko stąd. Mój znajomy. Może mogłabym zadzwonić. Skłamała, nie mając pojęcia, dlaczego to robi. Tomek spojrzał na nią podejrzliwie. Widział jej drogie ubrania, elegancki makijaż, perfekcyjnie ułożone włosy. Wiedział, że pochodzą z zupełnie różnych światów. Nie chcę robić kłopotów. Naprawdę dam sobie radę. Powiedział, próbując utrzymać dystans. Nie rób z siebie bohatera. Jest zimno, pada deszcz, a do Podgórza to półtorej godziny pieszo z motocyklem.
Ania poczuła, jak ożywia się w niej strona, której wcześniej nie znała. Chodź, pomogę ci go do kawiarni na rogu, tam przynajmniej będzie sucho. Przez następną godzinę siedzieli w małej kawiarni pod gruszką, popijając gorącą herbatę i rozmawiając. Ania dowiedziała się, że Tomek ma dwadzieścia dwa lata, skończył technikum mechaniczne i pracuje w warsztacie swojego wujka. Mieszka z matką w małym mieszkaniu na Podgórzu. Ojciec zostawił je, gdy miał dwanaście lat. Tomek słuchał, jak opowiada o studiach na Uniwersytecie Jagiellońskim, o rodzicach, którzy mają firmę budowlaną, o planach na przyszłość. Ale nie mówił o pieniądzach ani o statusie. Mówił o jej śmiechu, o tym, jak zapalają się jej oczy, gdy opowiada o sztuce renesansu. Twoi rodzice nie będą się martwić? Zapytał, gdy zegar na ścianie wybił jedenastą. Ania poczuła ukłucie niepokoju. Telefon wibrował jej w torebce już od pół godziny, ale ignorowała go. Będą, ale czasem warto zrobić coś spontanicznego, prawda? Uśmiechnęła się, ale w jej głosie słychać było niepewność. Tomek zapłacił za herbaty, mimo jej protestów, i razem wyszli na zimny październikowy wieczór. Motocykl stał pod kawiarnią, gdzie go zostawili. Dzięki za dzisiejszy wieczór, Ania. To było nieoczekiwane. Powiedział, stojąc blisko niej. Pachniał olejem i czymś świeżym, pewnie żelem pod prysznic. Dla mnie też. Odpowiedziała cicho. Może moglibyśmy się kiedyś spotkać. Na kawie. Tomek zawahał się. Wiedział, że to może być komplikacje. Ale kiedy spojrzał w jej zielone oczy, nie potrafił odmówić. Jutro o szesnastej w tej samej kawiarni. Zapytał. Ania skinęła głową, uśmiechając się szeroko. Gdy wróciła do domu na Salwatorze, rodzice czekali w salonie. Matka, elegancka kobieta po czterdziestce, siedziała na skórzanej sofie w jedwabnej szlafroku. Ojciec, wysoki mężczyzna w drogim swetrze, chodził nerwesli po pokoju. Gdzie byłaś, Aniu? Dzwoniliśmy do ciebie dziesięć razy. Matka wstała, jej głos drżał z niepokoju i złości. Przepraszam, zostałam dłużej na uniwersytecie, a potem spotkałam koleżankę. Ania czuła, jak rumieniec zalewa jej policzki. Koleżankę! Ojciec zatrzymał się przed nią. Pachnie od ciebie kawą i czymś dziwnym. Gdzie naprawdę byłaś? Ania spojrzała na swoje rodziców. Ludzi, którzy zawsze wszystko kontrolowali, planowali każdy jej krok. Po raz pierwszy w życiu miała sekret, coś tylko dla siebie. Byłam na kawie. To prawda. Po prostu. Potrzebowałam chwili dla siebie, kropka. Powiedziała, próbując zachować spokój. Matka podeszła bliżej, przyglądając się jej uważnie. Aniu, ty się zakochałaś.
Zapytała z mieszaniną zdumienia i niepokoju. Ania poczuła, jak jej serce wali jak młotem. Czy było aż tak oczywiste? Nie mów głupstw, mamo. Idę spać. Powiedziała szybko i uciekła do swojego pokoju. Ale kiedy leżała w łóżku, myśląc o ciemnoniebieskich oczach Tomka i jego ciepłym uśmiechu, wiedziała, że matka miała rację. I wiedziała też, że jutrzejsze spotkanie będzie początkiem czegoś, co zmieni jej życie na zawsze. Przez następne dwa miesiące Ania żyła podwójnym życiem. Oficjalnie była przykładną studentką, która chodziła na zajęcia, spotykała się z koleżankami z dobnych rodzin i pomagała matce w organizowaniu charytatywnych kolacji. Nieoficjalnie, każdego dnia o szesnastej spotykała się z Tomkiem. Ich spotkania odbywały się w małych kawiarniach na Kazimierzu, z dala od centrum, gdzie nie mogła natknąć się na znajomych rodziców. Spacery po brzegu Wisły, kiedy słońce zachodziło za Wawelem. Wieczory w małych klubach jazzowych, gdzie Tomek wprowadzał ją w świat muzyki, której nigdy wcześniej nie słuchała. W grudniu, gdy Kraków okrył się śniegiem, a świąteczne światła rozświetlały rynek główny, ich związek pogłębił się. Ania po raz pierwszy w życiu czuła się naprawdę zakochana. Nie w obrazie idealnego chłopaka, którego namalowali jej rodzice, ale w prawdziwym człowieku z wadami, marzeniami i autentyczną dobrocią. Tomek pokazał jej świat, którego nie znała. Zabierał ją do mieszkania na Podgórzu, gdzie mieszkał z matką, panią Haliną, kobietą po pięćdziesiątce, która pracowała jako sprzątaczka w biurowcu. Początkowo była nieufna wobec eleganckiej dziewczyny, ale kiedy zobaczyła, jak Ania pomaga przy przygotowaniu obiadu i naturalnie rozmawia z nią o wszystkim, jej serce się otworzyło. Ta dziewczyna jest inna, synu, powiedziała któregoś wieczoru pani Halina do Tomka, gdy Ania pomagała zmywać naczynia. Widać, że cię kocha, ale jej rodzina nigdy was nie zaakceptuje. Tomek wiedział, że matka ma rację. Widział, jak Ania napina się, gdy musi kłamać rodzicom. Jak sprawdza telefon przed każdym ich spotkaniem, bojąc się, że ktoś ją nakryje. Ale kochał ją tak bardzo, że nie potrafił o tym myśleć. W Wigilię, gdy śnieg padał gęsto na ulice Krakowa, Ania po raz pierwszy nie pojawiła się na rodzinnej kolacji wigilijnej o zwyczajowej godzinie. Zamiast tego była z Tomkiem i panią Haliną w ich małej kuchni, dzieląc się opłatkiem i czując się bardziej w domu niż kiedykolwiek wcześniej. Muszę im powiedzieć, szepnęła do Tomka, gdy siedzieli na kanapie w jego pokoju, słuchając kolęd płynących z radia. Nie mogę już tak żyć. Kocham cię i chcę, żeby cały świat o tym wiedział. Tomek wziął jej dłoń w swoje, spoglądając w jej oczy. Aniu, czy jesteś pewna? Twoi rodzice, oni mają plany dla ciebie. Bogatego chłopaka, eleganckie wesele, życie, o jakim marzy każda dziewczyna z twojego środowiska.
Ja nie jestem każdą dziewczyną, odpowiedziała zdecydowanie. Jestem sobą. I chcę być z tobą. Kropka. trzeciego stycznia, gdy świąteczny nastrój powoli opadał, a Kraków wracał do normalnego rytmu, Ania postanowiła powiedzieć rodzicom prawdę. Spotkanie odbyło się w eleganckiej jadalni domu Kowalskich na Salwatorze. Matka, ubrana w kremowy kaszmirowy sweter, nalewała herbatę do porcelanowych filiżanek. Ojciec, w garniturze mimo że był wieczór, czytał gazetę gospodarczą. Wszystko wyglądało jak zawsze, perfekcyjnie, chłodno, kontrolowane. Mamo, tato, muszę wam coś powiedzieć, zaczęła Ania, czując, jak jej głos drży. Rodzice spojrzeli na nią z uwagą. Spotykam się z kimś. Od trzech miesięcy. To poważny związek. Powiedziała jednym tchem. Matka odstawiła filiżankę na spodek z cichym brzękiem. Kto to jest? Zapytała spokojnie, ale Ania słyszała napięcie w jej głosie. Nazywa się Tomek Nowakowski. Ma dwadzieścia dwa lata, pracuje jako mechanik. Mechanik? Przerwał ojciec, odkładając gazetę. Aniu, żartujesz? Nie żartuję. Kocham go i on kocha mnie. Jest dobrym, uczciwym człowiekiem. Matka wstała z krzesła, jej twarz była blada. Gdzie go poznałaś? Jak to się stało? Ania opowiedziała całą historię. O spotkaniu na rynku, o ich pierwszej kawie, o tym, jak powoli się w nim zakochiwała. Rodzice słuchali w milczeniu, ich twarze stawały się coraz bardziej zamknięte. To niemożliwe, powiedział w końcu ojciec, wstając od stołu. Aniu, ty nie rozumiesz, co robisz. Ten chłopak, on wykorzystuje cię. Widzi w tobie szansę na lepsze życie. To nieprawda. Ania poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. On nawet nie wiedział, kim jestem, gdy się poznaliśmy. Ale teraz wie, włączyła się matka. Córko, ty jesteś młoda, naiwna. Ten człowiek manipuluje tobą, kropka. Zabraniamy ci się z nim spotykać, oświadczył ojciec kategorycznym tonem. Od dziś nie wychodzisz z domu sama. Jakub będzie cię odwoził na uniwersytet i przywoził. Jakub był kierowcą rodziny od dziesięciu lat. Nie możecie mi tego zabronić. Mam dziewiętnaście lat. Dopóki mieszkasz pod naszym dachem i utrzymujemy cię, możemy i zabraniamy, powiedział ojciec. Ta rozmowa jest skończona. Ania wybiegła z jadalni, trzaskając drzwiami. W swoim pokoju płakała przez godzinę. Potem wzięła telefon i napisała wiadomość do Tomka. Powiedziałam imienia. To katastrofa. Zabronili mi się z tobą spotykać. Odpowiedź przyszła natychmiast. Spotkajmy się jutro. Znajdziemy rozwiązanie.
Ale następnego dnia Jakub rzeczywiście czekał przed domem, gotów zawieźć ją na uczelnię. A po zajęciach znów tam był, żeby ją odwieźć do domu. Telefon sprawdzali co wieczór. Media społecznościowe były monitorowane. Przez tydzień Ania czuła się jak w więzieniu. Komunikowała się z Tomkiem ukradkiem, przez starą komórkę, którą pożyczyła od koleżanki ze studiów. Owali spotkanie, ale każda próba wydostania się z domu była udaremniana. W końcu, pewnego środowego wieczoru w styczniu, gdy rodzice poszli na kolację biznesową, Ania podjęła decyzję, która zmieniła wszystko. Spakowała najpotrzebniejsze rzeczy do dużej torby sportowej. Ubrania, dokumenty, trochę pieniędzy, które oszczędziła z kieszonkowego. Zostawiła list na łóżku. Kochani rodzice, nie mogę już tak żyć. Kocham Tomka i chcę być z nim. Wyjeżdżamy z Krakowa, żeby zacząć nowe życie. Nie próbujcie nas szukać. Kocham was, ale muszę wybrać własną drogę. Ania. O północy, gdy w domu panowała cisza, wymknęła się tylnym wyjściem i pobiegła przez zasneżone ulice do punktu spotkania z Tomkiem. Czekał na nią przy dworcu autobusowym, z dwoma plecakami i biletami na autobus do Warszawy. Jesteś pewna? Zapytał, gdy ją zobaczył, całą zadyszaną i z zapłakanymi oczami. Nigdy nie byłam czegoś bardziej pewna, odpowiedziała, całując go. Gdy autobus ruszył w kierunku Warszawy przez śnieżną polską noc, Ania wiedziała, że zostawia za sobą wszystko, co znała, ale jednocześnie jedzie w kierunku wszystkiego, czego chce. Warszawa w lutym była szara, mokra i bezlitosna dla młodej pary bez pieniędzy i kontaktów. Pierwszy tydzień spędzili w tanim hotelu pracowniczym na Pradze, płacąc dziennie kwotę, która szybko pochłaniała oszczędności Ani. Tomek znalazł pracę w warsztacie samochodowym na Woli. Właściciel, pan Kowalczyk, był skłonny zatrudnić go bez zbędnych formalności, za niską stawkę. Ania próbowała znaleźć coś dla siebie, ale bez doświadczenia zawodowego i z przerwanymi studiami było to trudne. Może powinniśmy wrócić do Krakowa, powiedziała któregoś wieczoru, gdy liczyli resztki pieniędzy na małym stoliku w ich wynajętym pokoju. Może moi rodzice. Nie, przerwał jej Tomek stanowczo. Nie możemy się poddać po tygodniu. Znajdziemy rozwiązanie. I rzeczywiście znaleźli. Ania dostała pracę w małej księgarni na Starym Mieście. Właścicielka, pani Krystyna, była kobietą po sześćdziesiątce, która doceniła znajomość języków obcych i miłość do literatury młodej dziewczyny. Praca nie płaciła dużo, ale pozwalała im wynająć małe mieszkanie na przedmieściach i przeżyć. Pierwsze miesiące były trudne. Mieszkanie było malutkie, pokój z aneksem kuchennym i łazienką wielkości szafy.
W zimie było zimno, bo nie było ich stać na wysokie rachunki za ogrzewanie. Często jedli makaron z masłem albo ziemniaki, bo to było najtańsze. Ale były też piękne chwile. Wieczory, gdy gotowali razem, słuchając radia. Spacery po Parku Łazienkowskim w weekendy, gdy słońce wreszcie przebijało się przez chmury. Nocne rozmowy o przyszłości, o marzeniach, o tym, jaki dom chcieliby kiedyś mieć. W maju, gdy Warszawa rozkwitała, a dni stawały się dłuższe, Ania odkryła, że jest w ciąży. Siedziała na łóżku, trzymając w dłoni test ciążowy z dwoma różowymi kreskami, gdy Tomek wrócił z warsztatu. Był ubrudzony smarem, zmęczony, ale uśmiechnął się na jej widok, jak zawsze. Tomek, zaczęła, pokazując mu test. Przez moment stał w bezruchu, patrząc na plastikowy patyczek. Potem podszedł do niej, klęknął obok łóżka i wziął jej dłonie w swoje. Jak się czujesz? Zapytał cicho. Przestraszona. Szczęśliwa. Nie wiem. Jej głos drżał. A ty? Tomek pocałował jej dłonie, potem spojrzał jej w oczy. Kocham cię. I będę kochał nasze dziecko. Wszystko będzie dobrze. Ślub wzięli w sierpniu, w małym urzędzie stanu cywilnego na Mokotowie. Ania miała na sobie prostą białą sukienkę kupioną w second handzie. Tomek, jedyny garnitur, który posiadał. Świadkami byli pani Krystyna z księgarni i kolega Tomka z warsztatu, Marek. Po ceremonii poszli na obiad do małej restauracji na Starówce. Jedli pierogi i pili herbatę, planując przyszłość. Tomek marzył o własnym warsztacie. Ania, o powrocie do studiów, gdy dziecko będzie starsze. Pewnego dnia będziemy mieli piękny dom, powiedział Tomek, trzymając jej rękę. Z ogrodem dla naszych dzieci. Dzieci. Liczba mnoga. Ania uśmiechnęła się. Dlaczego nie? Jeśli będziemy szczęśliwi, to czemu nie? Mała Zuzanna urodziła się w listopadzie, podczas pierwszego warszawskiego śniegu. Była malutka, z ciemnymi włoskami jak Tomek i zielonymi oczami jak Ania. Gdy Ania trzymała ją po raz pierwszy, płakała ze szczęścia i exhaustion. Jest idealna, szepnął Tomek, delikatnie dotykając główki córki. Zupełnie jak jej mama. Życie z dzieckiem było jeszcze trudniejsze finansowo, ale odkryli w sobie siłę, o której istnieniu nie wiedzieli. Tomek brał nadgodziny w warsztacie, a Ania pracowała w księgarni, gdy tylko mogła, zabierając czasem Zuzannę ze sobą. Pani Krystyna okazała się nieocenioną pomocą. Była jak babcia, której nigdy nie mieli. Pomagała z dzieckiem, dawała rady, czasem po prostu słuchała, gdy potrzebowali kogoś do rozmowy. W święta Bożego Narodzenia, gdy Zuzanna miała miesiąc, siedzieli we trójkę w ich małym mieszkaniu. Choinka była malutka, kupiona na ostatnie pieniądze, ale prezenty pod nią były najważniejsze. List od pani Haliny z Krakowa z życzeniami i paczką dziecinnych rzeczy, którą jakoś udało jej się przesłać. Myślisz czasem o tym, jakby było, gdybyśmy zostali w Krakowie?
Zapytała Ania, karmiąc Zuzannę. Tomek, który naprawiał zepsutą lampę przy stole, podniósł głowę. Czasem. Ale wiesz co? Nie żałuję ani jednej chwili. Może byłoby łatwiej, ale nie byłoby nasze. To, co mamy, zbudowaliśmy sami. Nasza córka, nasze mieszkanie, nasza miłość, to wszystko jest autentyczne. Rodzice pewnie by ją pokochali, powiedziała cicho Ania, patrząc na śpiącą Zuzannę. Może kiedyś będzie okazja, żeby się dowiedzieli, odpowiedział Tomek. Ale teraz jesteśmy rodziną. My troje. I to nam wystarcza. Na początku nowego roku Tomek dostał propozycję zostania kierownikiem zmiany w warsztacie. Oznaczało to wyższą pensję i stabilność, na którą długo czekali. Ania, z pomocą pani Krystyny, zorganizowała kącik dla dziecka w księgarni, żeby móc pracować więcej godzin. Pewnego marcowego popołudnia, gdy Zuzanna miała już cztery miesiące i zaczynała się uśmiechać, do księgarni wszedł znajomy mężczyzna. Ania potrzebowała chwili, żeby go rozpoznać. To był Jakub, dawny kierowca jej rodziców. Serce zaczęło jej bić szybciej. Czy przyjechał ich zabrać? Czy rodzice w końcu ich znaleźli? Pani Ania, powiedział niepewnie. Mogę z panią porozmawiać. Ania skinęła głową, prosząc panią Krystynę, żeby zajęła się Zuzanną. Wyszli przed księgarnię. Rodzice mnie przysłali? Zapytała od razu. Nie, pani Aniu. Przyjechałem sam. Pani rodzice, oni bardzo cierpią. Pani matka płacze każdego dnia. A ojciec, on starzeje się na oczach. Ania poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ale nadal uważają, że miałam nie wyjść za Tomka. Jakub westchnął. Nie wiem, co myślą o panu Tomku, ale wiem, że tęsknią za panią i że chcieliby poznać wnuczkę. Ania stała w milczeniu, walcząc z emocjami. Część jej tęskniła za rodzicami, za dawnym życiem, ale większa część wiedziała, że nie może wrócić do świata, w którym jej wybory nie były szanowane. Jakub, przekaż im, że jestem szczęśliwa, że mam piękną córkę i kocham swojego męża. Jeśli kiedyś będą gotowi zaakceptować moje decyzje, będę czekać. Jakub skinął głową ze zrozumieniem. Może, może mógłbym przekazać im zdjęcie wnuczki. Ania wahała się przez moment, potem skinęła głową. Weszli z powrotem do księgarni, gdzie Zuzanna spała w wózku. Zrobiła kilka zdjęć telefonem Jakuba. Jak się nazywa? Zapytał, patrząc na śpiące dziecko. Zuzanna. Zuzanna Nowakowska. Kiedy Jakub odjechał, Ania długo stała przed księgarnią, myśląc o przeszłości i przyszłości. Wieczorem opowiedziała Tomkowi o spotkaniu. Myślisz, że dobrze zrobiłaś? Zapytał, trzymając Zuzannę na kolanach. Nie wiem, ale mam nadzieję, że kiedyś będą mogli być częścią naszego życia. Bez warunków, bez prób zmieniania nas. Kropka. A jeśli nie?
Ania popatrzyła na swojego męża i córkę, na swoją prawdziwą rodzinę. To będzie ich strata. My mamy siebie. I to najważniejsze. Rok później, w przededniu drugich urodzin Zuzanny, Tomek otworzył własny mały warsztat na obrzeżach Warszawy. Ania wróciła na studia zaoczne, realizując swoje marzenie o ukończeniu historii sztuki. Mieszkali już w większym mieszkaniu, z prawdziwym pokojem dla córki. W święta Bożego Narodzenia tego roku pod choinką znalazł się niespodziewany prezent. List od rodziców Ani. Krótki, pełen emocji, z przeprosinami i zaproszeniem do odwiedzin. Co myślisz? Zapytała Tomka, trzymając list w drżących dłoniach. Myślę, że nasza córka powinna poznać swoich dziadków, odpowiedział, uśmiechając się. Ale na naszych warunkach. Gdy Zuzanna próbowała postawić pierwsze kroki, trzymając się mebli w ich przytulnym mieszkaniu, Ania i Tomek wiedzieli, że stworzyli coś wyjątkowego. Nie było to życie, które planowali rodzice Ani, bez wielkich pieniędzy, eleganckich przyjęć czy prestiżowych znajomości. Ale było to życie pełne autentycznej miłości, wzajemnego szacunku i wspólnie budowanych marzeń. Pamiętasz, jak się bałaś tej pierwszej kawy w kawiarni pod gruszką? Zapytał Tomek pewnego wieczoru, gdy układali Zuzannę do snu. Pamiętam, jak się bałeś, że jestem za dobra dla ciebie, odpowiedziała Ania, całując go w policzek. Teraz wiem, że byliśmy idealnie dopasowani od samego początku. Po prostu trzeba było mieć odwagę, żeby to zobaczyć. W lutym, gdy Zuzanna skończyła dwa lata, zdecydowali się odwiedzić Kraków. Podróż pociągiem trwała kilka godzin, a Ania przez całą drogę była zdenerwowana. Czy rodzice rzeczywiście się zmienili? Czy zaakceptują Tomka? Czy będą próbować przekonać ją do powrotu? Dom na Salwatorze wyglądał dokładnie tak samo. Elegancki, perfekcyjnie utrzymany, imponujący. Ale gdy drzwi się otworzyły, Ania zobaczyła, że rodzice się postarzeli. Matka była chudzą, miała więcej zmarszczek. Ojciec, siwe włosy i zmęczone oczy. Aniu, szepnęła matka, a łzy popłynęły jej po policzkach. Objęły się mocno, płacząc obie. Ojciec stał niezręcznie, nie wiedząc, co robić. W końcu podszedł i też objął córkę. Bardzo za tobą tęskniliśmy, powiedział cicho. Tomek stał z tyłu, trzymając Zuzannę na rękach. Dziewczynka patrzyła z ciekawością na nowych ludzi. To jest Tomek, powiedziała Ania, biorąc męża za rękę. Mój mąż. I to jest Zuzanna, wasza wnuczka. Matka zbliżyła się powoli do Tomka. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu. Dziękuję, że sprawiłeś, że moja córka jest szczęśliwa, powiedziała w końcu. Tomek skinął głową, wyraźnie wzruszony. To ja powinienem dziękować. Ona zmieniła moje życie.
Ojciec Ani patrzył na Zuzannę z fascynacją. Dziewczynka miała oczy córki, ale uśmiech Tomka. Czy, czy mogę ją potrzymać? Zapytał niepewnie. Tomek delikatnie podał mu dziecko. Zuzanna, zamiast się przestraszyć, uśmiechnęła się i dotknęła dziadkowej twarzy małą rączką. Dziadziu, powiedziała wyraźnie, co było jednym z jej pierwszych słów. Ojciec Ani rozpłakał się. Następne trzy dni spędzili, poznając się na nowo. Rodzice Ani słuchali opowieści o ich życiu w Warszawie, o trudnościach, ale i o radościach. O warsztacie Tomka, o studiach Ani, o pierwszych krokach Zuzanny. Nie było łatwo, przyznała Ania podczas kolacji ostatniego wieczoru. Ale każdy dzień był nasz. Każda decyzja była nasza kropka. Myśleliśmy, że robimy dobrze, zabraniając ci tego związku, powiedział ojciec. Chcieliśmy cię chronić przed trudnościami. Ale trudności nas wzmocniły, odpowiedział Tomek. Nauczyły nas doceniać to, co mamy. Matka Ani wzięła rękę córki. Widzę, jak na ciebie patrzy. I widzę, jak ty patrzysz na niego. To jest miłość, której nigdy nie miałam z twoim ojcem. Ostatnim zaskoczeniem był moment pożegnania. Ojciec wręczył Tomkowi kopertę. To nie jest jałmużna, powiedział szybko, widząc wahanie w oczach zięcia. To jest inwestycja w przyszłość mojej wnuczki. Na studia, na dom, na cokolwiek, czego będziecie potrzebować. Tomek spojrzał na Anię, która skinęła głową z uśmiechem. Dziękuję, powiedział, ściskając dłoń teścia. Ale pod jednym warunkiem, będziecie częścią życia Zuzanny. Prawdziwymi dziadkami. Obiecujemy, odpowiedziała matka, całując wnuczkę na pożegnanie. W pociągu powrotnym do Warszawy, gdy Zuzanna spała na kolanach mamy, Ania i Tomek rozmawiali o przyszłości. Myślisz, że naprawdę się zmienią? Zapytała. Ludzie się zmieniają, gdy mają ku temu powód. A Zuzanna to bardzo dobry powód. Kocham cię, powiedziała Ania, opierając głowę na jego ramieniu. Ja też cię kocham. I cieszę się, że mieliśmy odwagę skoczyć w nieznane. Przez okno pociągu widać było polska wieś pokrytą śniegiem, małe miasta i lasy. Ale dla Ani i Tomka najpiękniejszy krajobraz był w ich własnym odbiciu w szybie. Młoda rodzina, która wybrała miłość ponad wygodę, autentyczność ponad pozory i zbudowała szczęście własnymi rękami. Gdy dotarli do Warszawy późnym wieczorem, ich małe mieszkanie powitało ich ciepłem i spokojem. To był ich dom, może niewielki, może nie luksusowy, ale wypełniony prawdziwą miłością i nadzieją na przyszłość. Jutro zacznę planować powiększenie warsztatu, powiedział Tomek, układając śpiącą Zuzannę w łóżeczku. A ja zapiszę się na kolejny semestr studiów, dodała Ania. Może uda mi się skończyć ten magister przed trzydziestką.
Na pewno się uda. Jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam. My jesteśmy silni, poprawiła go. Razem. Kiedy gasili światło w sypialni tej marcowej nocy, oboje wiedzieli, że ich historia to nie tylko opowieść o miłości, która pokonała przeszkody. To była opowieść o odwadze wyboru własnej drogi, o budowaniu szczęścia z niczego, o rodzinie, która powstała nie z przymusu czy tradycji, ale z autentycznej miłości i wzajemnego szacunku. Za oknem Warszawa szykowała się do snu, a w małym mieszkaniu na przedmieściach trójka ludzi, Ania, Tomek i mała Zuzanna, spała spokojnie, wiedząc, że jutro będzie kolejnym dniem ich wspólnej, samodzielnie wybranej przyszłości.